Siemano, witajcie na moim kanale w kolejnym vlogmasie, a dzisiaj będziemy nagrywać vlogmasa z całego weekendu, który spędzimy z Julią, po którą jedziemy z Denisem. E, odbieramy ją z dworca i będziemy z nią spędzać cały weekend, więc postanowiłam, że to nagram i będzie to e, vlogmas, bo będziemy robić sporo rzeczy, pewnie będziemy jechać gdzieś, więc e, pokażę też to Wam. Mój outfit na dworzec to dresy Air Force'y takie z takim, taką strzałą i bluza z Privata. Moja ulubiona, więc lecimy. Denis! Więc mam nadzieję, że, że, że ten kolega się już zbiera.
Kurde.
Baby, it's cold outside. O! Ej, w ogóle przywitaj się.
Hi!
Musisz się przedstawić.
Hi! Jestem Julia.
And bajgos. Okej, idziemy na owoce. Co?
I, I have no idea what you mean.
Julia mi przypomniała, że przecież ja nagrywam.
Skaczemy? Nie no, żartuję.
Ucz się, jak być debilem.
Ty się nie musisz uczyć. Misiu, ty już...
Dlatego przyjechałaś do mnie na korepetycję.
Tak! Dobra, ona i tak was nie lubi. Tu tylko chodzi o kasę.
Ha, gdzie tak, kasę.
Tak.
czterdzieści subskrybentów. Ty myślisz, że co ja dostanę? Nic. Muszę mieć tysiąc subskrypcji, także subskrybujemy, lajkujemy, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z vlogmasami yy, i pomagamy Julii, wysyłając S M S o treści pomagam.
Robimy herbatkę.
Będziemy dzisiaj meczować. Ale jutro tylko nie wiem co.
Będziemy piec.
Jutro piernik, ale, ale Bruno czeka na Bruna.
Cynamonki. No, cynamonki, pierniki, wszystko.
A w niedzielę jedziemy w jakieś miejsce, ale nie powiem wam jeszcze gdzie, żebyście mieli i żebyście oglądali do końca, tak?
To będzie niespodzianka. Sara nie ogarnia, dlatego ja przyjechałam, żeby być kamerzystą.
Pokażę wam dzisiaj mój res... recipe na najlepszą tea pod słońcem. Wszyscy normalnie umierają. Umierają. Normalnie im oczy z orbit wychodzą. Dobra, robimy herbatę i widzimy się, jak będziemy robić, nie wiem, coś bardziej interesującego.
Tak, pa!
Day one, nie day two. Dobra, dobra.
Eee.
<laughs> Oglądaliśmy wczoraj Czarny Telefon. Mega film, tylko że Julia oczywiście poszła spać, no bo przecież zostawiłam je samą, oglądającą horror. Ale wybaczyłam jej i ogólnie polecam, polecam ten film.
A myślałam...
No i idziemy robić pancake'i z owocami. Takie puszyste pancake'i amerykańskie.
Raz to dziesięć. Idziemy.
O, jakie idealne. Perfect.
Robimy trening z Julką. Julka, show yourself, introduce yourself. Będziemy ćwiczyć teraz, a potem Julia stwierdziła, że idziemy na spacer, chyba że to jest kolejny żart.
Tak, idziemy, idziemy. To nie jest żart.
E, idziemy na spacer i robimy trening brzucha. Już po. Julia, jak się czujesz?
Super, prawie umarłam, ale jest fajnie.
A zmieści ci się ta jego...
Kakao piernikowe.
Tak.
A wiesz, że tak nie wolno?
Kakao piernikowe.
A może czekoladkę gorącą?
Jesteście blisko, zero współpracuje z wolontariuszem.
Ale...
No dobrze.
Co?
I ma ochotę się z nami
Woda taka, nie?
Yeah, like mine tastes like water.
bawić. Więc ktoś to by chciała, ale ktoś panią, panią zestresował i uciekł.
Like water. Jak woda.
Mama, nie jest brudna ta kamera? Nie jest. jeden do dziesięciu, twoje? Czuć piernik? Nie? Ja nie czuję.
Ja myślę, że tak mocne sześć.
A ja mocne trzy.
Różnie.
No ten. Sara, to mi tym aparat.
Dzień dobry.
Cześć.
Śniadanko? Bajtla?
Breakfast dla Madre, dla Julii i dla... Mm, I teraz będę musiała zrobić food dla mojego brata. Sprawdzić, czy w niedzielę można kupić choinkę. Niedziela też jest otwarta! Niedziela nieczynna. No to niestety nie kupimy dzisiaj choinki, ale będziemy robić cynamonki i będziemy robić pierniczki, ale najpierw zróbmy śniadanie dla mojego brother. Jestem wdzięczna, że on nie jest wymagający i jemu wystarczy kanapka z szynką i herbata, więc...
Jestem ready. Julia się jeszcze ogarnia i będziemy zaraz robić pierniczki e, z moim bratem i właśnie z Julą. Oglądamy Julię Machunik. Obejrzałyśmy wszystkie możliwe vlogmasy od każdego influencera, jakiego znamy chyba, co nie?
Tak.
Serio. E, I będziemy teraz robić właśnie pierniczki. Potem mm, chciałybyśmy jeszcze zrobić cynamonki. Co ja mam na twarzy? Jakieś wygładzenie. O, teraz już jest ok. E, tak jak mówiłam, będziemy robić pierniczki. E, I jak zdążymy, to jeszcze... Znaczy pewnie zdążymy, to jeszcze mm, cynamonki.
Siema.
Grasz?
Tak.
Bruno gra w Fortnite'a. Nienawidzę Fortnite'a. Outfit of the day. Bluzka z H M u i spodnie z Zary. I bambosze od Julii Saniewskiej. Ozdo- y, mamy foremki na pierniczki. Dobra, więc będziemy robić. A ja muszę jeszcze y, wyciągnąć masę na pierniczki.
No.
To masło musi rozmarznąć to.
Dobra. Już ci to mówię.
Idź po ja- jajko. To nie powinno być mega miękkie.
A to ma znaczenie?
No, bo patrz, tak teraz się robi taka dziwna masa.
A?
Zrobiliśmy już masę yy, i wkładamy ją teraz na piętnaście minut do zamrażarki.
Co to jest? Mikołaj?
Tak.
A nie elf?
A potem będziemy, a potem będziemy...
A nie pingwin?
Nie, to jest Mikołaj z workiem. Zaraz będziemy wykrawać yy, foremkę. Okej. Yy, musimy już wyciągać nasze ciasto po dziesięciu minutach.
Bruno zniknął.
Rock.
Sneaky eyes. Nie będę ja.
Wkładamy do pieca nasze pierniczki na dziesięć minut.
O, i teraz patrz, jakie cienkie ciasto. A nie takie.
To jest grube.
W ogóle mama była na jakimś evencie i o tak się nazywał. Jakąś biżuterią. Taki wosk był. Voucher, nie wiem na co. Na makijaż jakiś taki o. Szmatka mi się przyda w sumie, bo do kamery. I mamy tutaj dużo pisaków kolorowych. Sporo kupiliśmy, chyba trzy paczki, no ale też będzie dużo osób ozdabiać.
Matching. Tak się skończyło, że spaliłam popcorn cały. I śmierdzi w całym domu, więc Sara, kucharka, to jest po prostu połączenie idealne. Sara i kucharka. Nie sądzisz?
Tak.
No.
Zgadzam się z tym, ale było dobrze.
No, genia- genialnie było.
Później się zmaściło.
To jest znak po prostu, żeby nie robić żadnych yy, popcornów. A mianowicie...
Ja...
<laughs> Dziurę zrobiłaś w chipsach!
No ty zrobiłaś dziurę w chipsach, bo mi...
Weź, bo to się pali, weź, bo to się pali. Plastik się pali, o Boże. O Jezu, plastik. <laughs> Julia.
No daj mi jakąś, nie wiem, ścierkę!
Rozładowała mi się kamera, ale zrobiłam takiego pysznego, znaczy nie wiem, czy jeszcze pysznego, ale takiego szejka różowego. On jest mega różowy. Nie, kamera tego tak nie oddaje, ale on jest serio mega różowy. Mega dobry. Jest bez cukru, więc... Skończ, debilu.
Jaki oblew. Podobne do tych, co ostatnio mi. Ma pies?
Ma pies.
Dobra.
Co napisał?
Halo? Co tam?
Czy zesrał się?
Jezus, sorry.
Ale wyglądam apetycznie. Co nie?
Co?
Apetycznie wyglądam.
Pięknie.
O. Tu. Siemano!
Idziemy na spacer.
Zjedliśmy śniadanie i postanowiłyśmy, że po trzech dniach wybierania się na spacer w końcu na niego pójdziemy. Pogadać i tak, i
Uspokoić. Bo tyle dni z nią to ciężko.
no, więc nara.
Hello. W sumie nie nagrywałyśmy dużo wczoraj, bo w sumie chciałyśmy wykorzystać ten dzień trochę, ale spędzaliśmy czas razem, więc nie nagrywałam. A dzisiaj Julia już pojechała, jest już siódma ileś, Julia musiała wcześniej jechać. Przed, szóst- przed siódmą pojechała autobusem już do domu, bo musiała iść do szkoły dzisiaj. Ja teraz się już jakby zrobiłam sobie skincare, wzięłam prysznic. No i będę sobie spędzać dzień dzisiaj. Muszę się przygotować do tego występu jeszcze trochę. Nagrywam jeszcze vloga na TikToka, więc yy, z dwóch yy, teraz nagrywam połączeń. Yy, jest dopiero siódma ileś, chyba ósma zaraz będzie. Yy, stwierdziłam, że to będzie taki odpoczynkowy, taki self-care day, gdzie muszę się przygotować do tej piosenki i ogólnie posprzątam w domu, bo nie mam za dużo rzeczy do robienia, więc po prostu sprzątanie w domu będzie najlepszą opcją.
Ja już jestem po, nawet wam nie pokazałam, jak, się, jak ja byłam ubrana. Miałam ubraną białą sukienkę. <sighs> Zaśpiewałam, byłam będę dande. Było fajnie, było okej, zaśpiewałam, pomyliłam się parę razy, ale jest git. Jestem mega zmęczona tym takim, bo się stresowałam mega, więc zaraz będę już leciała spać, ale w ogóle muszę się pochwalić wam moim makijażem. Nie widać, ale jest mega ładny. Taki, wiecie, smooth. Eee, I zawsze wychodzą mi taki makijaż tylko wieczorem. Nie wiem dlaczego. To jest chyba dlatego, że po prostu wieczorem twarz wygląda lepiej niż rano. Jutro, jutro do szkoły już idę. Więc będę musiała się z wami żegnać. E, mam nadzieję, że vlogmas wam się spodobał. I musicie zauważyć też to, że ja nie nagrywałam wcześniej na YouTube, więc nie wiem jeszcze wszystkiego o YouTubie, co mam pokazywać, jak mam mówić, co mam nagrywać. No Andziak z drugą to ja nie będę, ale e, musicie dać mi czas, więc dzięki wam za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. E, wpadajcie na mojego Instagrama e, i życzę wam wesołych świąt i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa!